Dzień dobry, dzień dobry. Dawno się nie widzieliśmy w takiej formule, że ja gotuję obiad. Dzisiaj nadszedł wreszcie ten dzień. Zrobimy moim zdaniem bardzo ciekawe danie. Ja przynajmniej jestem bardzo ciekawa rezultatu, a będzie to ratatouille po japońsku. Po pierwsze, jak przeczytałam w książce Vegan, którą już znacie, tu znalazłam inspirację do tego dania. Ja trochę pozmieniam proporcje, bo tu są takie delikatniutkie, żeby dać jednego bakłażana, jedną paprykę, jedną cebulę. Ja trochę traktuję to jako sprzątanie lodówki. I powiem Wam, co ja mam. Głównie z tego przepisu, z książki Vegan, interesuje mnie sos, bo sos jest zrobiony na sake, którą na szczęście w supermarkecie <laughs> u mnie koło domu o dziwo dostałam. Także mamy sake do sosu i mamy drugą bardzo ważną rzecz, a mianowicie miso. Również do kupienia w, myślę, każdym dużym supermarkecie. Także jeżeli od razu uważacie i się zniechęcacie, że ojej, jakieś sake i miso, myślę, że warto spróbować. Taka butelka półlitrowa miso kosztuje 30 zł, a potem możecie ją oczywiście sobie wypić do tego dania, bo jeżeli już mamy sos na bazie sake, to na pewno ona świetnie idzie w parze. A jeszcze podam Wam taki super trik, że sake bardzo dobrze sprawdza się podgrzana w mikrofali. Jeżeli macie mikrofalę, mnie na przykład się ostała z czasów, kiedy co chwila podgrzewałam dzieciom jakieś zupki, teraz to już w ogóle nie używam. Ale powiedział mi znajomy właśnie ze Stanów, który ma rodzinę w Japonii, że w szklaneczkę do mikrofali 15-30 sekund i ciepła sake w taką pogodę jak dzisiaj, myślę, że zagra jak marzenie. Także ja chyba spróbuję. Teraz tak, jeżeli chodzi o składniki do dzisiejszego japońskiego ratatouille, to lecąc po kolei.
Mamy dynię. Ja mam dynię Hokkaido. Lubię ją chyba najbardziej z dwóch powodów. Po pierwsze, nie trzeba obierać skóry i ja po prostu całą kroję w takie nie za duże, nie za małe kawałki. I mam tutaj tak powiedzmy trochę większą 1/3, no niespełna połowę tej niedużej dyni obraną. Tu mam dwa bakłażany, ponieważ miałam w domu dwa bakłażany, to stwierdziłam, że choć w przepisie jest jeden bakłażan, no to co ja zrobię z tym drugim? To już hurtowo podejdę do wszystkiego. Miałam też jedną cukinię, której nie ma w przepisie, ale dla mnie ratatouille bez cukinii to w ogóle nie istnieje. Także mam jedną cukinię. Mam czerwoną paprykę, taką zwykłą, słodką, po angielsku bell pepper, czyli te takie no, najczęściej spotykane papryki. Miałam jeszcze żółtą, jeszcze mam zieloną, ale stwierdziłam, że to już będzie za dużo. Jedną czerwoną cebulę, pomidorki koktajlowe, te akurat są daktylowe, wyglądają dobrze. Dobre. Starty świeży imbir, mniej więcej łyżka. I też nie było w przepisie, ale ja sobie nie wyobrażam bez czosnku tego sosu, także jest tu jeszcze, są właściwie dwa ząbki czosnku. I teraz tak, piekarnik mam nagrzany do 230 stopni i robimy to dwuetapowo, bo najpierw tego bakłażana, czy wy widzicie bakłażana? No tu jest bakłażan. Zalewam dużą ilością oliwy, bo bakłażan uwielbia pić oliwę, tak jak niektórzy wino albo sakę. Więc trzeba dać tej oliwy dużo. Ja najpierw polewam oliwą samego bakłażana, bo wiem, że on wypije bardzo dużo tej oliwy. Teraz dodam cukinię. Wrzucam wszystko do największej miski, jaką mam w domu. Wszystkie pozostałe rzeczy, czyli papryki, cebulę.
Ja robię właściwie 2 razy więcej wszystkiego niż w tym przepisie. Więc zrobię też 2 razy więcej sosu. Najbardziej mnie właśnie interesuje ten sos, ale jak już pewnie wiecie, dla mnie wszystko, co ma w sobie miso, jest <laughs> na granicy magii, więc na pewno mi będzie smakowało. Mam nadzieję, że Wam też. Tych pomidorków, no tu w przepisie jest napisane, żeby ich dać 200 gramów. Ja tu mam pół kilo, a ponieważ mam już tu bardzo dużo rzeczy i myślę jeszcze o tym, żeby mi się na patelni zmieściło, no to więcej już nie mogę dać, bo robimy to w ten sposób, że teraz wszystko mieszamy, dajemy na blachę, wkładamy do piekarnika na jakieś 15 minut, potem wszystko przewracamy i wkładamy jeszcze na 10-12 minut. A zaraz jak włożę wszystko do piekarnika, to zrobimy sos i potem w tym sosie jeszcze na patelni dusimy to przez jakieś, tu jest napisane, że ile minut? 5 minut, ale ja myślę, że trochę dłużej, dlatego że tutaj jest podane, żeby te warzywa do ratatouille były al dente, ale wydaje mi się, że wiecie, że jestem psychofanką warzyw al dente, ale jednak w ratatouille te warzywa mogą być trochę bardziej miękkie. Ja teraz od razu posolę i popieprzę te warzywa. Dla tych, którzy dołączyli do nas, bo widzę, że cały czas przychodzicie, to robimy japońskie ratatouille. Dobrze, trochę pieprzu, jeszcze trochę soli. Zamieszam, może wezmę drugą łyżkę, bo jest tego, słuchajcie, miało być dla <laughs> 4 osób, ja wszystkiego dałam 2 razy więcej i właściwie to powinnam obdzwaniać znajomych, żeby wpadali dzisiaj na kolację. Jest tego rzeczywiście sporo. A jeszcze moje dzieci dzisiaj zostały zaproszone na nocowankę, także Jest pusty dom i mnóstwo jedzenia, ale moim zdaniem ratatouille jest najlepszy następnego dnia, jak dotrwa, więc nie ma tego złego. Zagotowałam też michę ryżu do tego. I tak, wezmę blachę i zobaczcie. Biorę blachę z papierem do pieczenia, żeby mi nic nie przywarło. Wysypuję wszystkie te warzywa. O matko, ależ tego jest. Chyba trochę przesadziłam z tą ilością dla wojska. No ale dobrze. To zrobimy tak, że ja to wszystko wrzucę. Za 15 minut to będę przewracać, bo tak naprawdę najlepiej by było, żeby te warzywa leżały w miarę płasko na blasze, a nie były taką kopiastą górą, jak właśnie mi wyszło. No ale chciałam już te warzywa zużyć, bo już mam je trochę w lodówce. Wkładam teraz do piekarnika warzywa i nastawię sobie budzik na za 15 minut. A teraz zrobimy i zagotujemy sos, czyli właściwie najważniejsza rzecz. Och, jeszcze chciałam, wiecie co? Mam tu troszkę oregano i tymianku i rozmarynu. I ja rzucę te gałązki tak tam luzem, żeby nabrały aromatu warzywa. Nie musicie tego robić, ale ja akurat mam już te gałązki, więc to zrobię. Wrzucam oregano, tymianek i rozmaryn. Oregano, tymianek i rozmaryn w całych gałązkach, więc potem po prostu wyjmę całe te gałązki i już do garnka, do patelni nie będą wędrować. No i teraz możemy spokojnie robić sos. Zrobimy sos, zesmażymy go na patelni, a już Już tego przesmażania warzyw, a właściwie duszenia w tym sosie nie będziemy robić, no bo byśmy musieli czekać jeszcze pół godziny, to nie ma sensu. Potem zrobię zdjęcie, jak moim zdaniem finish powinien wyglądać, ale najważniejsza rzecz teraz to jest sos i za to się weźmiemy. Ja będę robiła proporcje według tego przepisu, ale zrobię 2 razy więcej, dlatego że widzieliście, ile ja mam tych warzyw. No dobrze, to zaczynamy. Akurat mamy zacząć od sake. Sake tutaj mamy dać 4 łyżki, więc ja dam 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pamiętajcie, że ponieważ będziemy ten sos gotować na patelni, to alkohol nam wyparuje, zostanie smak sake, także nie bójcie się na przykład dać dzieciom tego dania. Tutaj mam już przełożone do słoika miso dashi, czyli jasne, białe miso, które ja chyba lubię najbardziej. Czarne jest dla mnie zbyt intensywne i bardzo rzadko z niego korzystam, natomiast to jasne miso jest subtelne i chyba najlepiej przechodzi ten smak umami. Zobaczmy, ile mamy dać miso. Miso mamy dać 3 łyżki, no więc ja dam 6. Chociaż wydaje mi się, że to jest bardzo dużo, no ale wiecie, robię to pierwszy raz, więc zrobię tak, jak chciał autor, a korekty będę robić przy kolejnym razie. Zobacz, to jest na pewno tablespoon. No tablespoon. Dużo. Zwykle wydaje mi się, że łyżka miso to już jest bardzo intensywna. Nie dam podwójnej ilości chyba. To mi się wydaje bardzo dużo. Dam zamiast 3 dam 4 łyżki. Najwyżej dodam jeszcze, jeżeli uznam, że jest za mało. Łyżka pasaty pomidorowej. No to na pewno pomidory do ratatouille jak najbardziej. Ja dam 2 łyżki i dam jeszcze łyżeczkę Koncentratu pomidorowego, bo bardzo lubię i na pewno to zagra. Nie mam co do tego cienia wątpliwości. Teraz mamy dać jeszcze łyżkę cukru. No dobrze, to damy łyżkę cukru. Musi być jakiś balans smaków. I co tu jeszcze mamy dać? Imbir i jedną łyżeczkę oleju sezamowego. No to ja dam łyżkę oleju sezamowego. Dziwi mnie jeszcze w tym przepisie brak na przykład octu ryżowego, który dobrze dosyć balansuje zawsze pozostałe smaki. Daję imbir, daję czosnek i daję jeszcze sól i pieprz. Wszystko mieszam teraz dobrze. Zobaczę, czy już wszystkie składniki. Tak. I teraz po prostu na tej wielkiej patelni o garnku, która jest za mną, nie wiem, czy wy ją widzicie, ale wam pokażę. Mam taką wielką patelnię, którą dostałam w prezencie. To jest właściwie taki wok, patelnia i garnek w jednym. On jest bardzo pojemny i bigos na przykład w nim robię, kapustę, różne, różne rzeczy w ilościach hurtowych. Wyłączę ten. Teraz chodzi o to, żeby ten sos nam się trochę skarmelizował, zredukował. Aha, tu jeszcze była woda. Pamiętam to, że była woda. Nie ma w składnikach, ale jest w opisie. 4 łyżki wody. Właśnie, właśnie tak coś widzę, że jest za gęsto. Jak to ma jeszcze odparować? 2, 3, 4. I jeszcze raz to samo. Dobrze, mamy to. Chyba jednak dodam jeszcze tego miso więcej.
Bo ten smak przy tej ilości warzyw myślę, że dobrze tu zagra. Ja spróbuję tego sosu tak surowego, żeby ocenić, czy nie są te proporcje już przesadzone. Zaraz zobaczymy. Jeszcze łyżkę dam. Jeszcze łyżkę dam i już to smażymy. A właściwie redukujemy. Dobrze trzeba zamieszać, bo miso ma taką konsystencję plasteliny trochę i potrzebuje bardzo dokładnego rozprowadzenia. Jeszcze dodam łyżkę wody. I już wrzucamy sos na patelnię. Troszkę go zredukujemy. No i potem tylko czekamy, aż warzywa nam dojdą. Czyli pamiętajcie, 15 minut w temperaturze 230 stopni. Potem je przewracacie. Jeszcze dajecie im 10-12 minut i wrzucacie do patelni czy też garnka z sosem na kilka minut, żeby wchłonęły i przyswoiły ten pyszny sos. Może ja się teraz tu przestawię, żebyście widzieli lepiej patelnię. O, nasz tajski kot do Was pomacha. Możemy go tak ustawić. Bardzo go lubię. No dobrze, to bierzemy teraz patelnię. Duży ogień. Ja daję taki ogień łokowy, zobaczcie. Więc po prostu czym większy ogień, tym lepiej. Jakąś drewnianą łyżkę. Tam mam lepszą. Rozgrzewamy patelnię.
I zobaczcie, ten sos tak wygląda. Wlewam go na patelnię. Jeżeli patelnia już się rozgrzeje, to można ten ogień trochę zredukować, żeby sos nam się nie spalił, a po prostu zredukował. On pod wpływem podgrzania jeszcze tak się skarmelizuje, wyjdzie z niego słodycz. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy sos. Trzeba go mieszać, żeby nam się nie przypalił, ale wystarczy dosłownie parę minut. No i dobrze, słuchajcie, to właściwie tyle na dzisiaj. Możecie zjeść ratatouille z chlebem, możecie zjeść z makaronem. Ja dzisiaj robię ratatouille z ryżem, żeby było jak najbardziej po japońsku, ale myślę, że jak zostaną mi warzywa w tym sosie, to na przykład na grzance wieczorem do czerwonego wina to też będzie świetna propozycja. Dajecie warzywa tak naprawdę jakie chcecie. Ja przypomnę, że miałam bakłażany, cukinię, papryki, cebulę i kawałek dyni, plus pomidorki jeszcze koktajlowe. Ten sos już widzę, że jest bardzo ciekawy. A poza tym jest w nim dużo imbiru i czosnku, czyli teraz na odporność jak znalazł. 15 minut warzywa w piecu, przewracacie, jeszcze 10, potem wrzucacie na patelnię i to tyle. W pół godziny tak naprawdę macie pyszny, zdrowy obiad. Mi tu już zaczęło chlapać, więc ja muszę zmniejszyć ogień. Do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję.